Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to na tym kanale zdrapuję zdrapki irlandzkie oraz czasem polskie, więc zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I to są zdrapeczki, które przygotowałam na dzisiaj. Łączna inwestycja dwadzieścia euro. Tak więc zapraszam Was, kochani, do oglądania. Trzymajcie mocno kciuki, no i zaczynamy. No i będziemy sobie zdrapywać zdrapeczki od najmniejszej do największej. Tutaj oczywiście szukamy dwóch takich samych symboli, żeby wygrać przypisaną kwotę. No ale niestety nie mamy. Dalej zdrapeczka za dwa euro. Szukamy szóstki oraz siedemnastki. Nie ma. Kolejna zdrapeczka. Tutaj mamy wygrywające symbole. Prezent, naszyjnik i sztabka. No i takich symboli szukamy. Niestety kolejna zdrapeczka pusta. Zdrapeczka za trzy euro. Tutaj w jednym rzędzie musimy znaleźć trzy trójki. I uwaga, uwaga, czy tutaj będzie trójeczka? No niestety nie ma. Ok. Tutaj w tej grze musimy znaleźć trzy razy tą samą kwotę, ale niestety nie mamy. I tutaj mamy wygrywający symbol.
No i szukamy. No niestety. No i tak, ostatnia nadzieja w najdroższej zdrapce za dyszkę. Zdrapeczka za dziesięć euro. Tutaj mamy wygrywające liczby. Tutaj mamy, musimy te liczby znaleźć. Do każdego rzędu jest osobny mnożnik. I tutaj jeszcze mamy takie pole bonusowe na dole. I trzeba znaleźć gwiazdkę, także no szukamy. Trzymajcie, kochani, kciuki, żeby się chociaż cokolwiek zwróciło dzisiaj. I mamy tak, dwanaście, siedem, trzy, jedenaście i piętnaście. Takich liczb szukamy. Pierwszy rządek jest pusty. Drugi również pusty. Największa liczba nasza to piętnaście. szesnaście obok. dwadzieścia sześć, same wysokie liczby. Dwa ostatnie rzędy. No i ostatnia szansa. Ostatni rządek. Zobaczymy, czy się coś uda tutaj wydrapać. trzynaście oboczek. trzydzieści siedem. osiem również obok. Jedyneczka. I dziewiątka. No dziewiątki również nie mamy, ale jest jeszcze to pole bonusowe. Zaraz troszkę przybliżę. No i zobaczymy, czy się uda tutaj wydrapać taką gwiazdeczkę.
No niestety dwieście pięćdziesiąt euro, ale pod diamencikiem, także niestety yy, nie nasze. Także kochani, dzisiaj się nie poszczęściło, ale jeszcze tutaj mamy w tej grze, w tej zdrapeczce za trzy euro mamy jeszcze tutaj bonusik do zdrapania. Także, o, nie tutaj, obok. Ale w bonusie również nic nie było. W tym, bo w tej grze nigdy nie wygrałam nic bonusem, także no, cóż poradzić na to, kochani. Jest jak jest, ale mam nadzieję, że będzie lepiej następnym razem. Tak więc yy, zachęcam Was do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam, moi drodzy, miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Pa, pa!